Dzień dobry. Druga lekcja, słuchajcie, w Muzeum Dawnego Kupiectwa. Jeszcze chwileczkę tu pobędziemy. Zobaczymy też dzisiaj rzeczy związane z naszym takim słynnym władcą z Księstwa Świdnicko-Jaworskiego, Bolkiem II Świdnickim lub Bolkiem II Małym. Ale poznamy przede wszystkim historię Polski i w tą historię Polski znowuż będzie się nasze miasto komponowało. Dzisiaj poznajemy czasy Kazimierza Wielkiego. Władca znany nam. Temat znajduje się na stronie 203. Czasy Kazimierza Wielkiego. Jaki mamy cel? No, poznać, jak funkcjonowała Polska pod jego rządami. Skupimy się na dwóch rzeczach: polityka zagraniczna i polityka wewnętrzna. Rozszyfrujemy też przydomek Wielki. Moi drodzy, Kazimierz przejmuje rządy w 1333 roku po śmierci swojego ojca, Władysława Łokietka, jest jedynym synem. Przejmuje nie tylko rządy, ale przejmuje też tereny, które tatuś zdążył zjednoczyć. Jest w trudnym położeniu, ponieważ pod względem polityki zagranicznej powiedziałabym, że otaczają go w większości wrogowie. Na południu Czechy. Czechy, które, zwłaszcza król Jan Luksemburski, który uważa, że ma prawo do korony polskiej, ponieważ jest dziedzicem Wacława II. Na północy i na północnym wschodzie, moi drodzy, będą to Krzyżacy, którzy zagrażają naszemu państwu. Będzie również Brandenburgia, która ma chęć podbojów naszych terenów. I z tym będzie musiał się Kazimierz zmierzyć. A Kazimierz jest zwolennikiem pokojowych rozwiązywań jakichś konfliktów. Nie jest zwolennikiem wojen. Ja zawsze twierdzę, że to jest bardzo mądre rozwiązanie, bo wojna to koszty, tak? Trzeba przygotować wojsko, uzbroić, przeszkolić. Natomiast te pieniądze można przeznaczyć na rozwój państwa. I tak właśnie działał Kazimierz. Zacznijmy więc od tej polityki zagranicznej. Państwo czeskie rości sobie pretensje do naszej korony. Kazimierz, no oczywiście tej korony nie odda i dochodzi do pewnego spotkania. W roku 1335, czyli już 2 lata po przejęciu, słuchajcie, władzy, dochodzi do spotkania z królem czeskim Janem Luksemburskim. Spotkanie w Wyszehradzie, tak zwany zjazd w Wyszehradzie, na mocy którego Jan Luksemburski zrzeka się pretensji do korony polskiej w zamian za zwierzchność nad Czechami, nad Śląskiem, przepraszam. Co to oznacza? To oznacza, że w tym momencie Księstwa śląskie, tutaj, które się znajdują, przechodzą pod panowanie czeskie. Kazimierz zrzeka się tego Śląska i jedno księstwo oczywiście się nie chce poddać. Jest to księstwo świdnicko-jaworskie, o którym właśnie Muzeum Dawnego Kupiectwa będzie Wam opowiadało. Jesteśmy tym księstwem, które się nie poddaje w ręce czeskie. Bardzo długo zachowujemy niezależność. Inne państwo, z jakim jest problem, to Krzyżacy. No, Krzyżacy już według ojca Kazimierza Łokietka bezprawnie zajęli Pomorze Gdańskie. Oczywiście Kazimierz nie chce podejmować wojny, próbuje pertraktować, znowu szuka pomocy u papieża. W końcu ostatecznie dochodzi do zawarcia między Polską a Krzyżakami tak zwanego pokoju w Kaliszu w 1343 roku, albo inaczej zwanego pokój wieczysty. Dlaczego wieczysty? No, on miał być na wieki, na zawsze. Co ten pokój w Kaliszu miał nam mówić? Na mocy tego pokoju Krzyżacy zgodzili się oddać tu w tym rejonie ziemię dobrzyńską i Kujawy, ale zachowali sobie Pomorze Gdańskie, ten teren. Natomiast było też takie postanowienie, że pomimo tego, że oni sobie to Pomorze Gdańskie zachowali, to Kazimierz Wielki zachował tytuł pana i władcy Pomorza, czyli tak naprawdę podlegali pod naszego króla. Następne państwo, z którym gdzieś jakiś konflikt miał Kazimierz Wielki, to była Ruś Halicka i na mocy pewnych działań, tutaj mamy Ruś Halicką, proszę sobie zobaczyć tutaj, w roku od lat 1340 do 1366 były walki o Ruś Halicką i w końcu ta Ruś Halicka zostaje przyłączona do naszych terenów. I to jest, słuchajcie, ta jego polityka zagraniczna. A jak wygląda polityka wewnętrzna, bo ona będzie bardzo się nam tutaj komponowała z tą polityką zagraniczną. Kazimierz Wielki przydomek ma nie ze względu na wzrost, ale ze względu na wielkość swoich dokonań. Na stronie 204 macie rozpisane wszelkie działania, jakie podejmuje w celu umocnienia i rozbudowy naszego państwa. Idąc po kolei, zobaczcie, dąży do ujednolicenia prawa, ponieważ okazuje się, że i Wielkopolska, i Małopolska mają dwa odrębne przepisy prawne, więc trzeba to ujednolicić, czyli trzeba skodyfikować, spisać kodeks. Następnie wie, że dużym zyskiem dla nas są kopalnie soli, więc Uporządkował zasady wydobywania tej soli, żeby to przynosiło jeszcze większe zyski. Następnie król bardzo dba o handel, w związku z tym daje liczne przywileje miastom, mieszczanom, żeby ten handel można było prowadzić. Świdnica takie przywileje też miała. Na przykład Świdnica, nasze miasto, uzyskało przywilej, słuchajcie, tak zwane prawo składu i prawo przymusu drogowego. Co to jest prawo przymusu drogowego? To znaczy, że były wydzielone takie, można powiedzieć, drogi, którymi kupiec musiał się poruszać. Świdnica była właśnie na takim przymusie drogowym, czyli przez nasze miasto się przejeżdżało. I za tym szło drugie prawo, prawo składu. To znaczy, że jak już jesteś w tym mieście, to musisz, przejeżdżając przez nie, jeżeli jesteś kupcem, musisz się zatrzymać w tym mieście i musisz ten towar wyłożyć, handlować nim. Gdzie jest zysk dla miasta? No bo jak kupiec się tutaj zatrzyma, to słuchajcie, musi wykupić nocleg, musi się wyżywić, czyli i karczmarz, i jakieś gospody mają zyski, ale wykłada też swój towar. I przed wejściem na przykład do Muzeum Kupiectwa, mniej więcej na tym placu znajdowała się wielka waga miejska. Kupiec przyjeżdża, wykłada swój towar, najpierw go waży się i w chwili wyjazdu też go się często waży, po to, żeby wiedzieć, ile sprzedałeś i ile podatku musisz w tym mieście zostawić. To zasługa jest Kazimierza Wielkiego. Bolko współpracujący czerpie pewne pomysły, czy nawet tworzą razem pewne pomysły i polityczne, i gospodarcze, i miasto na tym nasze zaczyna zyskiwać. Bardzo dużo sprowadza osadników z Europy Zachodniej, sprowadza Niemców, Żydów. Jak sprowadza się osadników, to następuje proces, który znamy, lokowania miast. W tym momencie powstaje bardzo dużo miast, wiosek, które też zaczynają inaczej funkcjonować. O Kazimierzu Wielkim mówi się takie słynne powiedzenie. Zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Co to oznacza? To oznacza, że właśnie pod rządami Kazimierza Wielkiego wiele miast te swoje fortyfikacje zaczyna budować z kamienia, tak, że już ten mur obronny nie jest palisadą, czyli nie jest z drewna, ale zaczyna się tworzyć kamienice, tak, budowle kamienne chociażby do pierwszego piętra. Podobnie wygląda w Świdnicy, kiedy to Świdnicę trawiło kilka razy, trawiły ją pożary i w końcu zapada decyzja, żeby co najmniej do pierwszego piętra domy były z kamienia, że już to wyżej to może być drewno, no gdyby doszło do pożaru, no to słuchajcie, wtedy zawsze ten dół kamienny nie ulegnie spaleniu.
Co jeszcze? Kazimierz Wielki rozkazał budować system zamków obronnych. One się świetnie nazywały. Były to tak zwane orle gniazda. I teraz przeanalizujcie sobie nazwę. Gdzie buduje gniazdo orzeł? No jak najwyżej, tak? Więc gdzie mają powstać zamki? Oczywiście przy granicach, no bo będą miały pewną funkcję, funkcję obronną. I jednocześnie będą musiały, słuchajcie, być gdzieś na wzgórzach. I takie zamki powstają i myślę, że niektórzy znają chociażby zamek Ogrodzieniec, przepiękne ruiny, które dzisiaj tam znajdziecie, czy słuchajcie, tych miast, tych zamków to są naprawdę dziesiątki. Mówi się, że Kazimierz tak mocno rozbudowywał nasze, słuchajcie, państwo, że powstało ponad 100 mniejszych miejscowości. Kolejna zasługa Kazimierza w naszym państwie to Akademia Krakowska. Kazimierz widział, że Polacy są chętni do nauki, chcą się kształcić, ale kształcić się można tylko za granicą. Trzeba wyjechać, słuchajcie, najczęściej do Włoch i tam studiować, więc Kazimierz dosyć szybko to przeliczył. No zaraz. Po co płacić w obcym państwie za naukę? Po co płacić za gospodę, za karczmarzowi za nocleg? Jak można samemu na tym zarabiać? Czyli wybudujmy akademię, wybudujmy u nas uczelnię na wysokim poziomie i taka uczelnia powstaje. Rok 1364 założona zostaje Akademia Krakowska, gdzie będą kształciły się osoby w zawodzie prawnika, dyplomaty, lekarza i osoby też z zagranicy. Nasze państwo bardzo dobrze funkcjonowało, tak jak już widzicie, no, dużo tych wielkich właśnie takich rzeczy się dzieje. Jedną z tych takich najważniejszych, największych też rzeczy, która się działa w polityce wewnętrznej, ale miała też wpływ na politykę zewnętrzną, to jest pewien zjazd monarchów. W 1364 roku Kazimierz zaprosił do Krakowa między innymi króla Węgier, króla Cypru, władcę Austrii, władcę Brandenburgii. Zaprosił ich na taką ucztę. To się w historii nazywa uczta u Wierzynka. Wierzynek to był mieszczanin, to był bardzo bogaty karczmarz, który tą ucztę u siebie zorganizował. Sam fakt, że przyjechali do nas władcy innych państw, mówi już o tym, że nasz Kazimierz jest szanowany w Europie. I takim dużym sojusznikiem właśnie Kazimierza są Węgry, bo nawet siostra Kazimierza, Elżbieta, wyszła za mąż za króla węgierskiego, za Karola Roberta. I podczas tej uczty, słuchajcie, Na honorowym miejscu oczywiście zasiada Kazimierz Wielki, choć to miejsce powinien zająć cesarz, osoba bardzo taka szanowana. Ale to świadczyło o tym, że też inni godzą się, żeby Kazimierz takie miejsce zajął, to znaczy, że jest ważny w tej polityce, słuchajcie, europejskiej. W tym czasie Świdnica również przeżywa swój wielki rozkwit. Bolko II, który dostał te tereny już takie ukształtowane, wzmocnione od swojego ojca Bernarda, Bolko II chętnie współpracuje z Kazimierzem, chociaż też, słuchajcie, początkowo jest przeciwko Czechom oczywiście, bo on nie chce się poddać we władanie czeskie. Czy nasze miasto było silne? Tak, było bardzo silne i teraz Wam coś pokażę, co znajdziemy w Muzeum Kupiectwa. Słuchajcie, taka rzecz, która się tutaj znajduje, musicie sobie zaraz zobaczyć, poczekajcie chwileczkę, to mamy tutaj, mamy taką historię o Florenie. Floren, słuchajcie, jest to moneta, która była bita za czasów właśnie Bolka II Świdnickiego. I taką monetę tutaj znajdziecie w muzeum. Muzeum zakupiło taką prawdziwą, słuchajcie, autentyczną złotą monetę z 1351 roku i ją możemy tutaj zobaczyć. Co możemy jeszcze za czasów Bolka zobaczyć sobie tutaj w muzeum? W Muzeum Dawnego Kupiectwa w Świdnicy. Ano, słuchajcie, mamy wielki portret jego żony, księżniczki Agnieszki, która ważna była dla naszego miasta, ponieważ po śmierci Bolka II to księżniczka Agnieszka sprawowała do swojej śmierci władzę nad tym terenem. No i słuchajcie, znowuż idziemy do tej takiej małej kaplicy, gdzie znajduje się replika płyty nagrobnej, płyty, która znajduje się również w Krzeszowie. I tutaj mamy, zobaczcie, Bolka II Małego. Jest to, pamiętajcie, replika, nagrobek znajduje się w Krzeszowie, tam możemy zobaczyć. I teraz jak się patrzy na te dwie repliki, to już widać Bolko II Mały, tak, że jest jednak niskiego wzrostu, dlatego przydomek mały. Tak jak Kazimierz Wielki, nie dlatego, że jest wielki, tylko Kazimierz, bo dokonał wielkich rzeczy. Historia Kazimierza kończy się, słuchajcie, w roku 1370. Kazimierz umiera bezpotomnie. To znaczy Kazimierz nie ma syna, tak? Bo pamiętamy, że słowo bezpotomnie dla królów oznacza nie mam męskiego potomka. Umiera w 1370 roku, nie pozostawiając następcy tronu i w tym momencie skończy się dynastia Piastów. Dynastia Piastów, która rządziła od roku 966.
Od czasów Mieszka I. Skończy się ta dynastia i będzie problem, co z tymi ziemiami, tak? Co tutaj w ogóle się będzie działo z państwem polskim. Co w tym czasie ze Świdnicą? Świdnica jeszcze jest we władaniu Polaków. Jeszcze księżna Agnieszka tutaj będzie rządziła, ale już pod koniec życia Bolko II podpisał taki układ, słuchajcie, z Luksemburczykiem. Zwrócił się z powrotem w stronę Luksemburczyków i postanowił wydać za mąż swoją bratanicę, którą się opiekował, którą wychowywał, za władcę, słuchajcie, za Luksemburczyka. I rzeczywiście Świdnica później przejdzie w ręce czeskie. Będziemy właśnie o tym sobie wspominać, że rok 1392 to rok, kiedy Świdnica kończy samodzielne rządy. Na tą chwilę wszystko. Żegnamy się, słuchajcie, z Muzeum Dawnego Kupiectwa, gdzie te lekcje były teraz prowadzone. Ja Was zachęcam do tego, żeby to muzeum odwiedzić. Jeżeli mieszkacie tutaj, przychodźcie. Jeżeli przyjeżdżacie do Świdnicy, naprawdę warto jest zwiedzić. Macie dostępne audioguidy, więc dużo o historii naszego miejsca się dowiecie. Dziękuję i do zobaczenia.